Zadanie siedemnaste. Mm, Szymon wykonał szkielet prostopadłościanu. Pamięta, pamiętamy. Wyjaśnię Wam, co to jest szkielet. Szkielet to nie jest cały prostopadłościan, tylko tak jakby jego krawędzie zbudowane z tych klocków. Układał i sklejał ze sobą kolejno drewniane klocki o krawędziach cztery centymetry wzdłuż każdej krawędzi prostopadłościennego pudełka o wymiarach trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem na dwadzieścia. Na rysunku przedstawiono część wykonanego szkieletu. I teraz tak naprawdę tutaj dość e, duży szum informacyjny się nam pojawił, że mamy cztery centymetry, że mamy wymiary jakieś tam, ale tak naprawdę to możemy to wszystko policzyć po prostu używając tego, e, tego e, rysunku. Pamiętajmy, że prostopadłościan to jest e, tak jakby karton. Karton taki jak, nie wiem, jak wam z internetu zamówione e, rzeczy w nich przychodzą. On ma wszystkie ściany mm, pod kątami prostymi i tej samej wielkości. E, tutaj nie ma żadnych jakichś kątów innych niż proste, tak? Zatem wystarczy tak naprawdę przeliczyć ilość na dole, pomnożyć razy dwa i zobaczyć, jaka jest wysokość. No i my właśnie tak zrobimy. Zacznijmy od liczenia e, klocków na tej ścianie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zapiszmy sobie. Tu jest siedem. To z drugiej strony też jest siedem. I teraz bardzo ważne, skupmy się. Zwróćmy uwagę, że tutaj ten klocek należy już do tej przeliczonej przez nas e, krawędzi. Zatem tutaj zaczynamy liczyć tylko te. Nie liczyłem, to pewnie wiecie, że aha, tutaj jest kolejne siedem. Zatem z tyłu też jest siedem i teraz tak, tu jest u góry siedem, tu jest siedem, tu jest siedem i tu jest siedem, tak? Czyli mamy osiem razy siedem. Zapiszmy sobie osiem razy siedem. I teraz wysokość trzeba tylko przeliczyć. Raz, dwa, trzy. Cztery są takie brzegi. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli plus cztery razy trzy. osiem razy siedem to jest, jest gdzie ma jak tabliczka mnożenia? osiem razy siedem, pięćdziesiąt sześć. Z tymi siódemkami zawsze mam problemy. pięćdziesiąt sześć i cztery razy trzy, dwanaście. Sumujmy, to jest osiem, sześć. O, no i proszę bardzo, zaznaczamy. Cóż dodać więcej, to jest koniec.